Siemanko, z tej strony Koper. Gdy odwoziłem listę kompakt z misji u Vlada, przypomniało mi się o takim małym bugu, którym chciałbym wam pokazać. Możliwe, że nie wszyscy go znają. Nie teraz, Roman. Z tamtego garażu, który jest tam podświetlony, taki, no powiedzmy, że czerwony, bierzemy stolik, trochę musimy go wywrócić i robimy takie coś. Jupi yeah. Jest fajna zabawa niekiedy. Jak się postaramy, można ładnie kogoś potrącić. Ach, chyba nie działa to z dwóch stron. A teraz sprawdzimy. No, coś chyba tylko z tej strony. <laughs> Dobra, <laughs> no, ładnie dostają tego stolika. No, jak biegniemy, to jest jeszcze szybciej. Tylko ciężko na tym panować, troszeczkę jest taka bezwładność. Dość irytująca. Ale powiedzmy, że pójdźmy tym stolikiem w miasto, które jest składane, z tego co widać. Dobra, dobra, mam cię. Aj kurde, się chyba za bardzo obrócił. No, dobra. Roman, kurwa! Gówno mnie obchodzi, że mam łapkę w dół Romana, to mój kuzyn się nie obrazi. Znaczy oczywiście w grze. Kurde. Działaj, stoliku! O, zepsuł się chyba. Ups. Ups. To, żem się wpakował. No nie, zepsułem stolik.